Cześć, witaj. <clears throat> Dzisiaj trochę w innych okolicznościach, ale zostałam trochę dłużej po wykładzie na Uniwersytecie Ekonomicznym i tak pomyślałam sobie, bo to jest, myślę, dobry moment, żeby nagrać taki film, który dotyczy etyki zawodowej. O etyce zawodowej rzeczoznawcy majątkowego mówi się stosunkowo niewiele i pewnie też część osób nie wie, z czego korzystać, w ogóle myśląc o tym, czym się kierować przy etyce zawodowej, dlatego postanowiłam dzisiaj na ten temat nagrać film, choć będzie to głównie przytoczenie zapisów właśnie, które wynikają z norm zawodowych rzeczoznawców majątkowych, a które dotyczą etyki zawodowej rzeczoznawcy majątkowego. Ja nazywam się Magdalena Małecka i jestem rzeczoznawcą majątkowym, także witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli Cię ta tematyka interesuje, zasubskrybuj mój kanał i zostań tutaj na dłużej. Zaczynając, słuchajcie, <clears throat> ten wątek, zacznę od tego, czy w ogóle rzeczoznawca majątkowy musi działać zgodnie z zasadami etyki zawodowej. No więc słuchajcie, to jest obowiązek rzeczoznawcy majątkowego. Obowiązek każdego rzeczoznawcy majątkowego, który wynika z ustawy o gospodarce nieruchomościami. Konkretnie artykuł 175 ustęp 1, zacytuję go w tej chwili, mówi tak, że rzeczoznawca majątkowy jest zobowiązany do wykonywania czynności, o których mowa w artykule 174 ustęp 3 i ustęp 3a. To są sporządzane przez niego wyceny w formie operatu szacunkowego oraz inne opracowania i ekspertyzy niestanowiące formy operatu szacunkowego związane z wyceną nieruchomości, <clears throat> zgodnie z zasadami wynikającymi z przepisów prawa, ze szczególną starannością właściwą dla zawodowego charakteru tych czynności oraz zasadami etyki zawodowej, kierując się zasadą bezstronności w wycenie nieruchomości. Czyli właśnie, słuchajcie, ta działalność rzeczoznawcy majątkowego zgodna z zasadami etyki zawodowej wynika z przepisów prawa, konkretnie z ustawy o gospodarce nieruchomościami. Natomiast dalej, słuchajcie, ustawa o gospodarce nieruchomościami nie precyzuje, na czym dokładnie ta etyka zawodowa miałaby polegać. <clears throat> No i trzeba by się było tutaj kierować innymi przesłankami. No to muszą być takie normy dla danej grupy zawodowej, które przez tą grupę zawodową uznawane są właśnie jako reguły postępowania w należyty sposób, konkretnie w sposób etyczny. No i słuchajcie, jeśli chodzi o rzeczoznawców majątkowych, to jedna z największych organizacji zawodowych, najstarsza, jeśli chodzi o rzeczoznawstwo majątkowe w Polsce, czyli Polska Federacja Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych, ma przygotowane w swoim zbiorze standardów zawodowych taki standard zawodowy, który nosi tytuł Ogólne reguły postępowania. Ogólne reguły postępowania i w nim także <clears throat> przeczytamy o standardach postępowania rzeczoznawcy majątkowego i właśnie także o etyce zawodowej. Jak czytamy we wprowadzeniu do tego standardu, niniejszy standard przedstawia ogólne reguły postępowania przy wykonywaniu zawodu rzeczoznawcy majątkowego. No i słuchajcie, oczywiście nie będę tutaj cytować wszystkiego, natomiast takich najważniejszych rzeczy chciałabym przypomnieć, bo myślę, że każdy z rzeczoznawców majątkowych czytał to kiedyś lub słyszał o tych zasadach, ale przypominająco, myślę, że jest to ważne, żeby także taki film nagrać z tego, na ten temat. No i słuchajcie, zacznę od punktu drugiego, w którym opisane są wymagania ogólne, a konkretnie od punktu 2.2. Zapisano w nim, że rzeczoznawca majątkowy nie powinien podejmować czynności zawodowych, które wykraczałyby poza jego wiedzę, umiejętności i kompetencje zawodowe. No i słuchajcie, chyba warto to jednak skomentować, bo mam wrażenie, że wielu rzeczoznawców majątkowych podejmuje się działań związanych z wyceną nieruchomości w tematyce, na której nie bardzo się zna, nie bardzo ma doświadczenie, no i także znajomość rynku jest niewielka. Ja nie uważam, żeby w sytuacji, kiedy takie zlecenie do nas trafia, należałoby z niego zrezygnować. Ale myślę, że warto byłoby wtedy poszukać koleżanki, kolegi, która zajmuje się taką tematyką, jest tutaj specjalistą, spróbować nawiązać współpracę z taką osobą, podzielić się oczywiście wynagrodzeniem, przy okazji nauczymy się czegoś. No i jeśli chcielibyśmy w tym kierunku iść właśnie w ten sposób, wykorzystać dane zlecenie, które wykracza poza nasze umiejętności i kompetencje zawodowe. Natomiast robienie wyceny, kiedy my takiej wiedzy i kompetencji nie mamy, no doprowadzi na pewno do błędnej wyceny. Punkt 2.3. Rzeczoznawca majątkowy powinien dokonać oceny żądań zamawiającego, biorąc przy tym pod uwagę istotne okoliczności zlecenia, a formułując opinię nie powinien ulegać wpływom innych osób. Rzeczoznawca majątkowy powinien dbać o ochronę swojej niezależności, unikać konfliktu interesów, odmawiając przyjmowania jakichkolwiek korzyści, które mogłyby naruszać jego niezależność, uczciwość i obiektywizm i przy wykonywanych czynnościach lub mogłyby być postrzegane jako naruszenie tej zasady. No słuchajcie, rzeczoznawca majątkowy musi być obiektywny i nie może ulegać żądaniom <laughs> swoich zleceniodawców, choć kto jest rzeczoznawcą majątkowym, bardzo dobrze wie, że takie żądania, sugestie różnego rodzaju wytyczne zdarzają się dość często, więc trzeba mieć tutaj kręgosłup i zachować się w odpowiedni sposób. Słuchajcie, takie rzeczy i tak prędzej czy później wyjdą. Dalej przejdę do punktu trzeciego tego opracowania, który mówi i dotyczy szczególnej staranności. No i w punkcie 3.1 czytamy, że szczególna staranność, do zachowania której zobowiązany jest rzeczoznawca majątkowy podczas wykonywania działalności zawodowej, polega w szczególności, i zacytuję tutaj dwa punkty, konkretnie punkt 3.1.1, który mówi, że Polega na dokonywaniu wszelkich czynności niezbędnych do właściwego wykonywania powierzonych obowiązków, w tym m.in. dokonania oględzin nieruchomości. No i teraz sam sobie odpowiedz, czy sama na pytanie, czy zawsze dokonałaś oględzin nieruchomości? Czy zrobiłaś to zawsze osobiście i czy w ogóle to zrobiłaś i zrobiłeś? Bo jeśli nie, no to mogą się tutaj pojawić błędy w operatach szacunkowych, no bo stan techniczno-użytkowy jest po prostu błędnie zidentyfikowany. I punkt 3.1.3, że ta szczególna staranność polega w szczególności na wskazaniu przyczyn, z powodu których dana czynność nie została wykonana lub też została wykonana w ograniczonym zakresie. Tak, należy pisać, słuchajcie, w operatach szacunkowych czy w ogóle w naszych innych opracowaniach, jeśli jakiejś czynności nie byliśmy w stanie zrobić albo w ograniczonym zakresie. Szczególnie w okresie pandemii no było to przez pewien czas niemożliwe i zresztą mieliśmy taką wydaną rekomendację przez odpowiednie ministerstwo, które mówiło o tym, że pewne rzeczy właśnie można wykonać w sposób ograniczony, ale trzeba wyraźnie o tym w opracowaniu napisać. Nie można tego nie ujawnić. Kolejny punkt to jest punkt czwarty pod tytułem Ujawnienie istotnych informacji. I tu w punkcie 4.1 czytamy, że jeżeli rzeczoznawca majątkowy jest powiązany z podmiotem, który wykonuje inne czynności zawodowe względem wycenianej nieruchomości, w szczególności jako pośrednik, zarządca lub doradca, powinien ujawnić ten fakt w operacie szacunkowym, opracowaniu lub ekspertyzie. Zatem, słuchajcie, nie jest wykluczone, żebyśmy takie czynności wykonywali, tylko żeby ewentualne powiązanie ujawnić w naszym dokumencie, który sporządzamy. Punkt 4.3. Rzeczoznawca majątkowy ma obowiązek ujawnić w operacie szacunkowym, opracowaniu lub ekspertyzie wszystkie istotne fakty, o których posiada wiedzę, związane z przedmiotem wyceny, opracowaniem lub ekspertyzą. No słuchajcie, ile razy mi się zdarzyło, żeby klient mówił, nie, tu niech pani zdjęcia nie robi, ten grzyb na ścianie, no tak, no jest, ale jakby pani tu zdjęcia nie zrobiła, to przecież nikt o tym nie będzie wiedział. No więc takie rzeczy pewnie też Wam się zdarzyły, ewentualnie dajcie mi znać, <laughs> jakie inne, bo to są ciekawe wątki, słuchajcie, które tutaj proponują nasi zleceniodawcy. No i myślę, że to już chyba ostatni punkt, piąty, ale bardzo ważny. Punkt piąty, czyli postanowienia końcowe. W szczególności punkt 5.1, mam wrażenie, notorycznie łamany przez większość rzeczoznawców majątkowych. W punkcie 5.1 czytamy: wynagrodzenie z tytułu świadczonych usług powinno uwzględniać stopień skomplikowania opracowania i zakres wiadomości specjalnych niezbędnych do jego realizacji. Rzeczoznawcy majątkowemu nie wolno reklamować i oferować usług poniżej kosztów ich świadczenia. Także naprawdę, słuchajcie, bardzo proszę rzeczoznawców majątkowych, którzy bardzo tanio i pewnie jakościowo też niezbyt dobrze wykonują swoje usługi, Żeby się zastanowili nad tym, bo to chyba w ogóle nie ma sensu. Konkurowanie ceną w naszym zawodzie doprowadza do czego? Do obniżenia cen i do obniżenia jakości świadczonych usług. Tak długo się uczymy, tak mocno odpowiadamy i odpowiedzialność zawodowa, i cywilna, i karna. Jakiekolwiek opracowanie nie zrobimy, że naprawdę nie warto za takie marne pieniądze robić swoich wycen. Także bardzo proszę, żebyście się nad tym zastanowili i pamiętali, że jest to jedna z zasad, reguł, standardów poprawnego postępowania rzeczoznawcy majątkowego. I punkt 5.2. W celu stworzenia możliwości wykazania przez rzeczoznawcę majątkowego prawidłowości wykonywanych czynności szacowania i sporządzania operatu szacunkowego, opinii lub ekspertyzy, zaleca się archiwizowanie operatów szacunkowych, opinii lub ekspertyzy oraz dokumentów stanowiących ich podstawę w okresie 3 lat od daty ich sporządzenia. I takie jest zalecenie. Natomiast słuchajcie, ja od siebie powiem, że jednak trzymałabym te dokumenty dosyć dłużej, bo tak jak Komisja Odpowiedzialności Zawodowej rzeczywiście starszych dokumentów badać nie będzie, ale już komisja opiniująca tak. Nie ma tutaj limitu. W postępowaniu cywilnym no to jest 6 lat wstecz, jeśli chodzi o odpowiedzialność cywilną, a karnym nawet 20. Więc jednak dobrze by było dokumenty związane z daną wyceną po prostu zatrzymywać. No i słuchajcie, to by były najważniejsze wątki, które bym chciała poruszyć w tym temacie takiej etyki zawodowej rzeczoznawcy majątkowego, staranności i rzetelności działania. Pamiętajmy, że takie zasady mamy. Pamiętajmy, że każdy z nas reprezentuje zawód rzeczoznawcy majątkowego i ja bym chciała, żeby każdy rzeczoznawca majątkowy w sposób odpowiedni do rangi tego zawodu pełnił swoją funkcję. Tak bym sobie marzyła i tak bym apelowała do wszystkich rzeczoznawców majątkowych. Nie patrzmy na innych, patrzmy na siebie. Czy nasze zachowanie jest odpowiednie, czy nasze wynagrodzenie jest odpowiednie, czy jakość świadczonych przez nas usług jest odpowiednia. Jeżeli każdy z osobna zadba o siebie samego, to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Także tego życzę i sobie, i Wam wszystkim, i całemu naszemu środowisku, bo tylko wtedy rzeczywiście ten zawód rzeczoznawcy majątkowego będzie miał siłę przebicia, będzie doceniany i będzie uważany za potrzebny. W przeciwnym wypadku może się okazać, że w każdym przypadku, nie tylko dla potrzeb zabezpieczenia wierzytelności, o czym już teraz głośno, głośno się mówi, ale także w innym przypadku ten rzeczoznawca majątkowy będzie mógł być zastąpiony przez maszynę. Także przemyślcie rzeczywiście dobrze to, koszty i czas, który poświęciliście na zdobycie uprawnień, czy to, jak postępujecie, rzeczywiście jest zasadne, czy ma sens i czy warto. Chyba nie warto. Do zobaczenia, cześć.